Jago Bits.
Siema, jestem Jung Mietek, a to jest Fortnite. Jesteś taki słaby, przegrywasz building fighty. Zamiast się budować, chowasz się za ściany. Grasz w Fortnite'a, jakbyś był pijany. Suby kradniesz, bo jesteś na to za słaby. Za WP dostajesz i się rozpłakujesz. Jesteś bambikiem, więc sam się oszukujesz. Ja nie mogę, czemu tak słabo budujesz? Ty się chyba źle czujesz. Dobra, Sosek, masz na to odpowiedzieć. Jak nie, to jesteś bambikiem i tyle.